Kamienia. Nie wiem, jak to dużo ma być. O tak?
Nie wiem, no może być.
Czy chcesz większe?
Czekaj, to...
Zróbmy to jako pierwsze piętro, żeby materiału zaoszczędzić.
Dobra, zrób... Dobra, ja zrobię drzwi.
Ja chyba mam drzwi. Nie mam. Nie mam, nie mam.
Masz? Dobra, mam drzwi.
Tutaj pod nami jest kamień, ja go wykopię.
O! Mogę sztabkę tego irona zrobić.
To zrób.
A tobie tam coś brakowało do jednej sztabki?
Nie.
Tam się w ogóle to co ten.
Zostałem jedną sztabkę. Nie, no to ty, żebyś pokazał, jak to się robi, nie?
No dobra, no a już pokazałem, jak zrobiłem tą jedną sztabkę, tak? Tylko o to chodzi właśnie... No i tak możesz ty trzymać to. No dobra, to później.
Chyba znalazłem iron. Tak, to jest iron. Wykopuję go. Myślę, co z tego ironu na początku zrobić, jeżeli go dużo zbierzemy. No, zrobimy może kilof. Żeby tak oporowo nie szło kopanie, co? Bo ironu jest zaraz najwięcej po koperze, więc uważam, że takiego dużego znajdziemy. Może zejdziesz mi pomożesz. Ten dźwięk, no nie? Zostawimy Bunio tę dziurę. Bo może tu po prostu zrobimy do tych NPC-ów, nie? Bo ty chciałeś coś tam pod ziemią ich. Aha, okej. Jak wyjdziemy? Poczekaj. Trzeba iść do pieca. Mogę zrobić też miskę z dwóch clay bloków. Jak masz clay block, to weź tutaj Bunio podejdź.
Nie mam clay blocka.
Czekaj, narobię świeczek. Ile się da. Kurczę, strzał nie mam. A strzały chyba się kupuje, nie wiem, czy się da robić.
Nie, można zrobić. Masz.
Z czego?
Z jednego klocka tego stone'a i drewno.
Aha, okej. Dobra, nieważne. Przejdźmy do naszego domu, który budujemy. Póki nie będzie tutaj Saigonu.
Więc to potem amunicję i tak można kupić od NPC-ta.
Wiesz.
Mam wiaderko, jeśli cię to ucieszy. Zrób górę. Wyżej.
Nie, no tyle starczy.
Nie, no wyżej zaprojektowałem, ojej.
No po co? To będzie już następne piętro.
Uważam, że tak lepiej wygląda. Już postawiłem, nie wiem, ścianę czy co tam.
A ty co robisz?
No, braki wypełniam, jakby tutaj gdzieś brakowało. Dobra. Teraz przyniosę tam piec i tak dalej. Tutaj postawimy drugie krzesło, drugi stół, drzwi. Niech sobie tu NPC mieszka. Z tego zrobimy po prostu dom dla NPC. Buniu,
Mhm.
postaw tutaj drzwi i krzesło, tak jak ma guide.
Dobra, tylko ja muszę do craftbencha pójść. Dobra, postaw. Damkę.
Cóż, nic nowego takiego super nie mogę tutaj robić, oprócz tabliczki. Żeby tabliczkę ją podpiszę.
No już zrobiłem.
Ale ja chcę moją.
Tylko tam napisałem, że nasz dom, a to będzie NPC-tu.
Tutaj będzie. Dom Nycterisa i Bunia. Save.
Jak stawiam przy stole ten krzesło, to odwraca się w drugą stronę. No. Ładnie się udało.
Robię coś jak drogę po prostu do tych domów. Nie chcę tu lasu mieć przed domem. No drogę będzie tu, popatrz, no taką drogę chcę. Lampę potem jakąś postawimy, czy coś takiego.
A mogę już tam skrzynkę zrobić? Nie, nie mogę.
Mam miskę. Nie wiem, po co jest ta miska. Wypadałoby nam Bunio łóżko zrobić, żebyśmy mogli spawn.
Żeby czekapiki zjeść.
Być może. O, postawiłem miskę na stole, zobacz. Może coś tu daje. Nie wiem.
Może możesz teraz się myć.
Trudno.
Po podróży.
Tak, w misce.
No już w średniowieczu tak się myli.
A my jesteśmy w Terrarii, a nie w średniowieczu. I idę tutaj na ślepo. Czy wypadek jest. Chyba że tutaj chcesz, Bunio, kopalnię. Chcesz tu kopalnię?
Nie wiem, no zobaczymy, co to jest. Co tam już było? Wszystko sprawdziłeś?
Mhm, tam nic nie ma więcej.
Dobra, ja też sobie zrobię świeczki, bo nic nie widać. No już trochę. No właśnie, tak.
To co, tutaj chcesz kopalnię?
Nie wiem, no możemy i tu. Chociaż tak bardziej to bliżej domu lepiej.
To czekaj, nie kop. A jak mamy tutaj, to mogłoby to być, bo to jest taka jaskinia i to nawet fajnie wygląda, wiesz?
No właśnie o to chodzi.
To poczekaj. Może najpierw przejście od domku tutaj, co? Wykopmy.
Mhm.
A ty chcesz to wszystko rozkopać?
Nie wiem. To ty mówisz.
Dobra, tutaj kończmy.
Ja chciałem tylko kamień.
Tutaj skończmy. Tutaj skończmy kopać podróż. O. I tu zróbmy, jeżeli ma tu być kopalnia, to ją zróbmy tutaj jakoś. Tu poprawię tylko trochę drogę i już będzie dobrze. I uważam, że jest w porządku, bo jest noc i zombie tu nawet nie wchodzą, więc jest okej. Świeczek trochę się da i będzie git. Mamy tych świeczek więcej niż potrzebujemy. Więc nie ma co ich żałować. O. Chcesz, to można tutaj drzwi jakieś postawić.
Nie chcę.
Podskocz. Dobra, chodź.
Co, kopiemy?
Niby można. Dawaj.
No co?
No, żeby ta kopalnia była duża, bo ostatnio mieliśmy całe małe kopalnie, to nie możemy teraz dużej kopalni.
No, może lepiej normalną, taką ten, że po prostu w dół idziemy.
No to idziemy. Tylko na trochę większą skalę. Pomyślę, więcej surowców dam radę wydobyć dzięki temu.
Ale strasznie wolno to będzie szło.
No dobrze, ale efekt będzie lepszy.
Nie będzie lepsze.
No właśnie będzie.
Nie, bo jak kopiesz w dół po prostu, no to masz jakiś zakres widzenia.
No to tak, masz. Tylko że chodzi mi o to, że potem nie wiem. Jeśli będziemy chcieli zejść do piekła, to byśmy tak po prostu zeskoczysz i tam zrobimy jakąś wodę czy coś. I święty spokój.
Zanim my w ten sposobem dokopiemy się do piekła,
Wiesz co, mamy słabe, pamiętaj o tym, że mamy słabe kilof.
zanim tym sposobem będziemy mieli lepsze kilofy.
Uważam, że niedługo je będziemy mieli, więc wymyśl lepiej jakieś wyjście tutaj. Chociaż mam pomysł, jak to można przyspieszyć te kopanie. Będziemy takie mini szyby robić i potem będziemy je rozkopywać jeszcze raz, żeby było coraz większe, wiesz, o co chodzi. Że stoimy przy sobie i kopiemy. Ale musimy... Może masz rację, że trzeba lepsze te kilofy, żeby to długo nie trwało. To zaraz my tu przyspieszymy akcję, czekaj. Świeczka. I świeczka. No i powiedzmy, że tu będzie ten podwójny, dawaj.
Czy?
Dawaj, kopmy. Stój, poczekaj. Dawaj. Czekaj. Silver, copper, nic tu nie ma.
Tam coś jest, czy mi się zdaje?
No. Stop.
Tam coś jest.
Iron. No i dobra, i kopmy dalej w dół.
No czekaj.
Tam coś jest bez kitu. Tam jest jaskinia. Kopmy.
Gdzie jest masz jaskinię?
Już widzisz?
Nie. No teraz tak.
Fajnie światło się tu przekazuje. O, złota rybka.
Srebro. Chyba. A nie, iron.
Nie wiem, nie mam. Też wykop.
No, już poszło.
Dobra, wychodzimy stąd, chodź. Mamy wodę. To dobrze. Chodź na górę.
Nie wiem, to patrzę, czy coś tu jest.
Dobra, kop niżej.
Czy? Tak, dokopiemy się do wody.
No. Stop. No kop. Piasek?
Mhm.
To czekaj, będziemy mieli szkło. Dawaj tego piasku, wykopuj go. Tylko poczekaj, zróbmy tak, żeby ten nasz szyb był widoczny. Zobacz, woda. O, dużo... O, srebro.
Dobra, piasek kopię.
Dobra. Na srebro.
Iron jest na dole.
Wiem. Żeby zrobić zrzut. Dobra, to może tyle w tym parcie, co?
No, jeszcze mam czas.
No nie, bo już jest ponad pół godziny. I to już będą dwa party.
No właśnie o to chodzi, że już musimy dwa party zrobić.
Dlatego kończmy. Zróbmy teraz wyjście stąd, chodź.
Dobra, no to mamy właśnie jeszcze 15 minut.
No właśnie nie mamy.
Mamy. 14. A ja nie mogę się wydostać. A, na tym nie mogę postawić. Super. Dobra, już.
Uważam, że z jednej ściany będzie oszczędniej.
No to można coś przetopić.
A no.
Dobra, co ja mogę przetopić?
Ja szkło zrobię.
Super, nic nie mogę przetopić. A, bo ty wszystko wziąłeś. Dobra, to ja tobie dam.
Nie, czemu ja wszystko wziąłem?
No.
Stolik, stół by się przydał.
Ja nie mam żadnego tego ore.
Zwykły stół. Jest jakiś stół potrzeba.
O, armor statuę. Mogę zrobić armor statuę. Zrobić?
No, jeżeli masz coś, co chcesz tutaj zrobić, to spoko.
Statuę zrobię. O, coś tam wrzuciłem. To tu zrobię tą statuę.
Mamy trochę silvera i trochę irona. I dzięki temu mogę zbudować skrzynkę. Będzie nasza pierwsza skrzynka. To czekaj, usunę może ten tu stół.
Czy tak się robi ten piecek?
Półkę potrzebuję, poczekaj.
Stone wall, grey brick wall. Stone wall, grey brick wall.
Mógłbyś się przesunąć?
Aż oczywiście.
Chyba usunąłem kawałek ścian. Okej, naprawiłem. I chyba dzięki temu możemy robić potiony.
Dobra, to ja z całego tego zrobię
Weź odejdź.
strzały. O, mam jakieś strzały.
Bo za wysoko zbudowałem.
Flaming.
To chyba dobrze.
Dobra, to zrobię sobie jeszcze trochę ich. Tak w ogóle to zrobię sobie łuk.
No ja mam właśnie łuk, poczekaj. Ja zrobię drugi tablecraft, bo ja nie pamiętam, jak się robi stół alchemiczny.
No może z tego, z takiego zwykłego stołu. Jak mają pecety.
My tu mamy za mało miejsca.
Ups. No jak jeszcze
Ja zawsze robiłem w ten sposób, zawsze mi działało, więc pozostanę przy tym. A nie mam żalu, więc nie sprawdzę po prostu, czy zareaguje. Zjadam rybkę. Bo jeżeli załóżmy tak zareaguje i mam ten stół, po prostu jeśli chodzi o takie słoiki stojące, to mogę równie dobrze zrobić tutaj półki. Krzywa kula.
Nie wiem, tak patrzę, czy coś mogę ciekawego zrobić, ale...
Oj, masz miskę na półce. Haha.
Nie, już chyba nic ciekawego nie mogę zrobić.
Tu jest mało miejsca. Dobra. Jeden iron, dwa silvera, butelki.
Aha, faktycznie nie mogę.
Masz w tym. Masz w skrzynce.
Nie. Czyli mamy dwa silvera, dwa irona. Nie mamy żadnego kopera? A, bo coś robiłeś z kopera.
Nie, nie, po prostu nie mamy.
No coś tam wydobywałeś.
Mógłbyś się sunąć?
Nie. Mam trochę bricka. Mam to.
Ja idę zbudować w takim razie okna w domach.
Nie wiem, to co nie będę potrzebował.
Chociaż NPC chyba nie potrzebuje. Potrzeba mi drzwi. Stół, krzesło jest, drzwi by się przydały.
Dobra. Miecz możemy sprzedać.
Ale nie wiem, czy ten koperowy za coś pójdzie. Czy to po prostu...
Nieważne, nawet jeżeli pójdzie za jeden, to i tak jakby się opłaca, nie sądzisz?
No dobra, no ale nie wiem, czy w ogóle za coś pójdzie. O to mi chodzi. O, kołbołę. Kobłębę mam.
Co ty mówisz?
Kobłęba. Czyli pajęczynkę.
No cobweb, no.
No, będzie potrzebne na silka.
O.
Żeby zrobić łóżko.
No właśnie, jak robi się łóżko?
No, z silka i drewna.
A skąd zrobić silka? Jak go się robi?
No, z kobłęba.
A ja nie mogę, to na czym go się robi w takim razie?
A ile masz kobłęba?
7.
No to powinieneś chyba zrobić. Pokaż. Aha, to pewnie trzeba więcej mieć tego kobłęba.
Może 10 trzeba mieć, no. Dobra, nieważne. Dam dla NPC-ów jakieś tu, nie wiem, naczynia, macie kubki. Nie wiem, po co ci te kubki, się cieszę, że je masz. Też. Kubek. Nie stawiaj tych świeczek tak blisko tego.
Dobra, no ale żeby mieli światło.
Ale ja chcę, żeby można było drzwi otwierać w obie strony, bo tak blokujesz.
No dobra, no spoko, no ale... Żeby mieli światło, tak?
Światło mieć to mają. Nie martw się, przeżyją. Mam nawet wodę. Więc jest okej. Co robisz?
Drewno ścinam.
Tę armor statuetkę gdzieś postawię, nie wiem. W domku.
Już jedną <laughs> postawiłem.
Skopałem ją właśnie. W domku NPC-ta niech stoi.
Aha, super.
Nie wiem do końca jak jej używać, więc to zamierzam olać.
No tylko dla ozdoby ona jest.
Po co nam drewno? Co kopiesz?
No właśnie... Mam już tyle drewna, więc nawet nie mam pomysłu, na co mogą być. Chyba że tylko na te... O, masz, zrespił ci się. Przez to, że nie ma tego światła.
No bo ja tutaj postawiłem jeszcze świeczkę, ona zniknęła. O, i teraz jest cały dom oświetlony.
No, ten nasz domek żałość trochę taka malutka.
A widzicie, że mało jest?
No mały jest.
Ciekawe, czy spadnie ta strzała.
Masz odpowiedź? Wiesz, nie ma problemu, mogę tu zacząć kopać ścianę i możemy go powiększyć, dawaj.
Tak? Chcę odzyskać moją strzałę.
Brawo. Tutaj zróbmy zejście. Gdzieś, nie wiem, trzy klocki.
Spada zwykła strzała. Gdzie ty chcesz zejście zrobić?
No tutaj gdzie jest.
Ale gdzie?
W dół. No zejście chyba nie prowadzi do góry, nie?
Nie wiem, no podobno korytarze są pionowe.
Bo tu będzie taki craft zone, a tu będzie zejście do naszych jakby, nie wiem, no pokoi czy coś takiego, tak? Ile czasu jeszcze odcinka zostało?
Z 4 minuty.
To zdążymy, mi się wydaje, dawaj. Nie no, to tutaj dawaj w dół, o tu, po prostu w dół i pod tym. Ile tu jest za mało?
Nie rozumiem cię. A co, chcesz takie zejście w dół po prostu, czy schodkami?
Jakimiś schodkami, to Terraria, tu się skacze.
Dzięki za zakopanie.
I zrobimy tutaj, nie wiem, dwa wejścia gdzie indziej, no każdy będzie miał w inną stronę swój dom i tyle, o. Co ty na to?
A po co osobny dom, bo już teraz tego nie rozumiem.
Nie wiem, tak for fun. No to takie to po prostu, żeby no, powiększyć chcesz, tak? To obecne co jest. To każdy będzie miał spawn, nie wiem, na innym łóżku. Wiesz, jak chcesz, to można tak być, to wtedy będzie się dało stąd po prostu wyskoczyć.
No. Dobra, no.
I co, odpowiada ci taka wielkość?
Dobra. To kończymy już w następnym.
Ja nie mam tylko tego... Blika. No dobra, to co, tutaj kończymy?
No. No to...
Poczekaj, poczekaj. Jeszcze nie kończ. O, już możesz. No uważam, że tak jest ładnie.
No dobra. No to zapraszamy Was do następnych odcinków.
Trzymajcie się. Na razie.